Halo, halo, dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszych gierek rankingowych. Lecimy dalej po naszych dwóch ostatnich winkach. Dzisiaj sobie pykniemy zatopione ziemię złotą hordą, bo czemu nie? Dobrze idzie, trzeba kontynuować. No i zobaczymy, na co się natkniemy. Zima w tajdze, czyli więcej powinno być czarnych owieczek, więc fajnie, różnorodność zawsze cieszy. I gramy na Bizancjum. W sumie może to nie będzie takie złe. Może zraszujemy tam szybko na krzaczki. Jakby jeszcze krzaczki Bozia dała mu z przodu, to by już w ogóle było super. Dobrze, dobrze. I lecimy. Zatopione ziemię, czyli tu bardziej trzeba środek poskautować.
Good luck. Have fun.
Tak mi się wydaje. Tak środek, ale tak z boczku troszkę środek, że tak powiem. Złoto mamy kompletnie z tyłu, czyli przyjemnie. Bardzo przyjemnie. Chociaż wiecie, jaki jest plan, to my tutaj powinniśmy tempo gry kontrolować, a nie on. Wypuścimy sobie gołębia. Żadnych tam nie znalazł, owieczek nie widać, więc jedziemy w drugą mańkę. No, widzicie? Same kolorowe owieczki, żadnej białej. I teraz jest ten moment, że ja się boję, czy nie jadę za jego skautem. No ale to liczmy. O! On jest ranny. Przez mój ten, tą center? Ciekawe. Dobra. I teraz tak. Ci dwaj tutaj sobie wyjdą. I teraz wysyłamy tu. <laughs> Co to? Piesek. Niech se piesek chilluje bombę, a my jedziemy w drugą mańkę. Korekta po ostatnich meczach jest taka, że później bierzemy ludzi na żyłę złota, bo tak to już bym miał, ale to jest za wcześnie. Za dużo złota bankujemy, a i Age Up nam to też spowalnia, znaczy głównie o ten Age Up chodzi, bo tam troszkę zbankowanego złota możemy przeżyć. To naprawdę nie robi takiej różnicy. Nie, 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 nie. Proszę, proszę nie strzelać. No i dobra. Trzeba będzie odjechać, odstawić te owieczki, bo nie możemy też ich... Nie możemy się głodzić w bazie. No, jeszcze coś tam znaleźliśmy nawet. Bardzo fajnie. I tyle. I Bozia dała jagódki z przodu, więc super. O to chodziło.
No, owieczka dalej tutaj. Dzień dobry, dzień dobry. Złoto, owieczka. No dobry mamy spawn. Dobry mamy spawn. Takie starty jak najbardziej. Jak najbardziej chętnie przyjmę. Tutaj sobie zaraz na jelenie pójdziemy. Od razu sobie piątkę ludzi zaznaczmy. I teraz pojedźmy tutaj. Poproszę tu. Bez problemów tutaj. Fajnie. No weźcie, oddajcie. Dobra. Żeby nie idlować produkcji wilów. I jedziemy dalej szukać owieczek. On tutaj na bank już pojechał, ale... I relikwie trzeba też znaleźć i tak dalej. A my nie mamy tragedii z tymi. Jest naprawdę git. Dobra, tutaj jest po staremu. No, jakby ktoś jeszcze troszkę rzucił. Miodzio. To mi się podoba. Trzeba też pamiętać, żeby szybciej, żeby w ogóle dać 7 ludzi na drewno. Bo 5 jest troszkę za mało w kontekście produkcji i łuczników, i kuźni, jakiegoś upgrade'u w niej preferowalnie. To trzeba dać więcej. Tutaj już wyzbierali chłopaki. Jedno drzewo. I pojedziemy te jelenie, te jagódki obczaimy. Ale to zaraz. Mamy tu jeszcze moment. No i dobra. I teraz możemy luknąć, co tam słychać. Uuu. A przecież nie, no co ja robię? Przecież to wiadomo, że on będzie zbierał. Nie raszuję zamku, to mogę powiedzieć. Dobra. Robimy to tak. No i miodzio. I wiemy, co trzeba robić. Trzeba mu wjechać na chatę. Pyk, pyk, pyk. No, miodzio. Torgutów jeszcze poprosimy. Superancko. I może 6 nie, może 7 wyślijmy tutaj.
Kozak. Pójdźmy sobie na tej jelenie od razu, bo to bardziej po drodze. O, dwie owce jeszcze. Kurczę, dobrze jest, dobrze idzie. Naprawdę dobrze idzie. By się taczkę przydało. A, zróbmy.
Би энд байна.
Nie, nie, no co wy. Oj, kłopoty Najmana, widzicie to? Mhm. No, no, no. Jest, mamy to. Dobra. No i trzymamy go tutaj, nie? Mhm. No i co? Chyba fajnie. Chyba, kurczę, fajnie. Gdzie ten jeden bezrobotny?
Dobra. Stajmy sobie tutaj.
Инагш ирээгүй.
Mhm. Oj, źle mi się kliknęło. Nie to, tylko to. I Torgutów jeszcze byśmy poprosili. Mhm. Dobra. No to jest za mało tutaj ziomków. Okej. Ups. Tutaj nas mieszkańcy troszkę pogryźli. Ale to nie jest problem. To w żadnym razie nie jest problem. Dobrze, że tą taczkę zrobiliśmy zawczasu.
Юу хийх вэ? Замд гарсан.
<laughs> Coś tu jeszcze można go pogryźć.
Ёсоор болгосон.
No dobra.
Би
Tutaj przykuliśmy jego uwagę, więc tu się powinno udać poharasować. Chyba że będą budynek atakować, to wtedy jest kiszka.
Ажил даруй хөдөлсөн. Архах цаг болов.
Super.
Архах цаг болов.
Ale mamy żywności, co?
Танд юу хэрэгтэй вэ?
Żywności to nam kurde nie brakuje. Ale dobrze, mamy chwilę,
Ажил бэлэн.
żeby się tym zająć. Ej, to moja owca jest tu.
Зарлигийг дагаж байна.
A co oni tutaj zbierali? Ach, nieważne.
Танд юу? Гишүү тэмгэж буй даруй хөдөлсөн. За тэгсэн.
Dobra. W sumie kasików nie powinienem już robić. Tylko horsemenów. I sobie w ogóle dzika możemy dziabnąć.
Амар.
Би гишүүн авчирсан.
Myślę, że ładny haras. Myślę, że bardzo ładny. Pojedziemy sobie troszkę naokoło. Owieczkę znalazłem dla ciebie, ale... No i gigaczad do zamku wszedł. No, ale my też zaraz wejdziemy.
Би энд байна.
I na spokojnie sobie wyjedziemy.
Гишүүн тэмгэж байна.
Jakby się nic nie stało.
Манайг уулгаж байна. Цугаар бэлд. Ууг ажил хүлээж байна.
Dobra. Pójdźmy sobie tam.
Хөдөлгүүе ажил бэлэн. Би үүнийг бариад өгсөн.
Bardzo cieszy, że tutaj się rozłożyliśmy. No i trzeba wojsko robić, bo mimo, że go troszkę przyharasowaliśmy, nawet tak ładnie bym powiedział, no to nie możemy tutaj sobie na laurach spocząć i nic nie robić. Bo wtedy będzie kiszka.
Би энд байна. Би зүтгээд байсан.
No i ten złoty namiot mógłby nas troszkę szybciej zajczapować. Dobra. Przypilnujmy relikwię. O, ta owca idzie jeszcze. <laughs> Jesteśmy dużo później niż on, ale w trzeciej epoce. Ale myślę, że surowcowo jesteśmy dużo fajniej. Jednak u niego duża część bonusu polega na najemnikach. A my konkretnie go pozbawiliśmy najemników przez długi czas.
Би их чармаа Юу хийж эзлэхгүй? Би танд барьж өгсөн.
Więc tak. Ciśniemy.
Ажиллахуяа бэлэн.
No i dobra. Budujmy sobie jeszcze to. Budujmy jeszcze to.
Надуур ажил өгнөн буй за.
Czy jeden pan Klecha, czy dwóch pan Klecha wyjdzie? Jeden. O, a on tutaj poszedł. Poszedł szukać szczęścia.
Ажиллах цаг боллоо.
No, mikruj se, gościu. Jak ci się chce, to se mikruj. No i jak ci to mikrowanie wyszło? Przyjacielu, jak ci to wyszło, powiedz mi. Dobrze ci to wyszło, czy jak ci to wyszło?
Зүйтэй. Хэнд ажил хэрэгтэй? Би түүнийг удалгүй.
O, jak on tu się uroczo rozstawił w ogóle.
Юу хийж эзлэхгүй? Би танд барьж
Widzieliście? Takie rzeczy?
Би чармайсан да.
Złota nie mamy. Co wy robicie? Na litość boską, częstochowską. No i benefity zmniejszone zostały. Fajnie. Troszkę kipczaków sobie poróbmy więcej, bo to są fajne ziomeczki. Jak my z relikwiami stoimy? Chyba tak dobrze mi się wydaje. Wiecie co? Postawmy sobie to tutaj.
Надуур ажил өгнөн буй за.
Dobra, weź kolego. Skocz jeszcze po tę relikwię ostatnią. Weź ją tutaj machnij. I jest miodzio. Miodzio jest wtedy. Upgrade'y robimy. Upgrade'y robimy, nie śpimy. Wiecie jak jest.
Ажил уугалаар олборлож дуусгасан.
Dobra.
Би түүний ажиллах цаг бол.
Zróbmy sobie troszkę kontroli nad mapą, co? Co wy na to? I zaraz go tam pojedziemy do końca. No po prostu róbmy jednostki. Fajnie byłoby ten edykt dotyczący karaszy zrobić. Nie będę ukrywał. Gdzie jest drugi? A, tutaj jest drugi holisajcik. To weź mi go. Weź mi go, facet.
Хэнд ажил хэрэгтэй вэ?
No to kamienia dużo kosztuje.
Уугал ардаа тушаал иртэл бэлд.
Dobra, chwalebną szarżę jeszcze. A ty gdzie idziesz? A puknijmy go.
Зүйтэй. Хэнд ажил хэрэгтэй вэ?
Tutaj tak dla widoczności. Żeby nam nie zabrakło.
Mamy to! Mamy to, widzowie. Kolejna wygrana gierka. <laughs> Nie wiem, jak ci się tam znaleźli, ale czy oni pojechali villagerów mordować? Chyba tak. Chyba kurczę tak. A chciałem wam tą chwalebną szarżę pokazać. No to jest taki super koncept, ale no się nie udało. Ale zrobiliśmy to, co jest najważniejsze w graniu agresywnym, czyli zamknęliśmy gościa tutaj w domu. Że on się bał wyjść. Tutaj mury jakieś, ten teges, teges, śmeges, nam brakuje jednego punktu do platyny, jest poger. Zobaczmy ten. Jak to wygląda pod względem liczby mieszkańców. No cały czas mieliśmy więcej, mimo że on 2 TC zagrał w pewnym momencie, zbudował. Chyba tutaj dokładnie. Ale no nie dogonił nas. Zobaczmy gospodarkę. No tutaj pan Kopytnikow lepiej. Kamienia nie liczymy, bo wiadomo, to się samo zbiera u nas. Ale żywność, drewno. A ja to tak jeszcze nie zrobiłem tych zagród nie zrobiłem ani jednej chyba. Fajnie, fajnie. Gdzie nam tutaj bezrobocie wywaliło? Gdzie nam nie wywaliło bezrobocie? Ja wam mówiłem o tych związkach zawodowych, że tu coś jest na rzeczy. Już i drewno, tak? Nie, nie wiem, co oni tutaj zbierali. Od groma mamy surowców. <laughs> Od groma. To jest koniecznie issue do naprawienia. To jest podobno bardzo fajne. Jeszcze sobie zobaczmy ich statystyki. No, 12 damage'u zadają. Horse Archer ten ruski chyba 10 teraz zadaje. Tylko nie pamiętam, jak to wygląda pod względem attack speedu. No, jego gwardia warecka miała 6 melee armora. Nasi mieli za to 7. Więc lepsze upgrade'y jeszcze mieliśmy tych karaszy. Ilu? 11. Więc super. Trzech Torgutów, więc już troszkę ich liczby były coraz mniejsze. No ale Batucian aurę dawał. No.
No i dobra. No, powiem wam, widzowie, na dzisiaj będzie chyba tyle, bo strasznie mnie ten odcinek wymęczył, ten mecz. A tutaj nagrywam świeżo jeszcze po poprzednim, więc na dzisiaj będziemy kończyć, ale dobre gierki były zagrane. Dobre mecze, mi się podobały. Jeden punkt od platyny, więc no niefortunnie. Ale no co zrobisz, jak nic nie zrobisz. Dzięki wielkie za oglądanie i na razicho. Bajo jajo.